Cześć, witajcie. Przed nami kolejny obiekt Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego, tak zwany Panzerwerk siedem cztery pięć, dawniej numeracja pięćset siedemnaście. Jest to mały, y, dwukondygnacyjny schron o odporności C, czyli ściany grubości sześćdziesiąt centymetrów. Wybudowany został w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku. Y, kondygnacja bojowa, y, wykonana została jako monolit żelbetowy, a kondygnacja socjalna wykonana z cegły, co jest ciekawostką. Uzbrojenie takiego małego schronu wyglądało następująco. Tu była płyta pancerna z jednym karabinem M G oraz miał garaż na działko P A K trzydzieści siedem. I tutaj mamy stanowisko tego działka. One było wytaczane z drugiej strony, tędy było doprowadzane i tu było ustawiane. A tuż przed betonowym murkiem ze stanowiska działka jest bardzo fajna rzecz, czyli mocowanie na drut kolczasty. Też nieczęsto już spotykane, ponieważ wszelkiej maści kolekcjonerzy lubią sobie to pożyczać, że tak się wyrażę. Dobra, wchodzimy do obiektu. Zobaczymy, jak to wygląda. Oczywiście wchodzimy, jak to mówi się, od tyłu. Od tyłka strony, czyli od stanowiska, gdzie powinna być płyta. Sprechrohr, czyli rura, rura głosowa. Giver Shot. A, czyli strzelnica na karabin. Ładne napisy. Belüftung. Light nisze, czyli nisza na lampę.
Chyba hajcung, czyli ogrzewanie. Pewnie elektryczne. Shelter, włącznik. Zobaczcie, ile tu jest jeszcze napisów. No, obiekt w bardzo ciekawym stanie. Zejście na dół. Ktoś rozsądnie położył tu drabinkę, ale tu mamy kulturalne zejście, a co się tam będziemy czaić? Tak. A w tym miejscu była, było oficjalne wejście do obiektu. Oczywiście z garażem na paka. To było tutaj. Tu były specjalne szyny, takie prowadnice jednego do drugiego i tu wjeżdżało te działko. O, a wejście było tu. Tak, dokładnie. Tu było wejście, a tam jest brama na paka. Pomyliło mi się. Ojej! Ale człowiek może się pomylić. Jakbym z tej strony zachodził, to bym się nie pomylił. No, dokładnie. Tu jest wejście, znaczy wejście, brama garażowa na paka, a tu jest wejście do obiektu. I tego, te działko trzydzieści siedem milimetrów albo trzy przecinek siedem centymetra według nomenklatury niemieckiej wytaczali tędy, tutaj na lewo i na stanowisko bojowe. Zejdziemy sobie na drugi poziom. Round dwa. Hm. Ciekawe. No ten już tam buszuje na dole. Dobra, idziemy do Piotra. Ha. No tak. Tak jak mówiłem, zobaczcie. Cegły. To jest ciekawy pomysł, nie? Można powiedzieć, fundamenty pod piwnicę z cegieł, a góra jako monolit z żelbetu. Czyli tu był agregacik.
Wszędzie jeszcze zostały napisy. Zachowany w bardzo dobrym stanie, że tak powiem. Jak na standardy wysadzeniowe M R U. No i tu mamy w razie czego wyjście po schodkach. Hmm? <laughs> Nisza na lampę, a nie na flaszkę.
To jest ciekawe. Jak sądzisz, co to było?
Kurde, żebym ja to wiedział.
Coś było. Bo to jest powykrzywiane, nie?
Aha.
Na wprost. I coś wisiało na tym. Albo ktoś.
No ciekawe.
Prycza to nie bardzo.
Bo tu jeszcze, zobacz, jest na górze
No.
łańcuchy. I pozostałości po elektryce. No ciekawe, co tu było. Fachowcy, jak wiecie, dajcie znać w komentarzu. Grzejnik elektryczny. Wentylacja, nie zasłaniać. Hmm. Tak. Hmm. No cóż, nie będę tego komentował. Ale wygląda mi to, że tu były prycze. Tu i tu. Tak choćby mocowanie na prycze. Ale głowy sobie nie dam uciąć. Okej. Super, fajny, zadbany, czy zadbany, no, w bardzo dobrym stanie obiekt. Szybki do zwiedzania. I wychodzimy klasycznie tak, jak się powinno wychodzić.
Świetny. Czyli patrząc, jak tu jest droga, to on prowadził ostrzał wzdłuż drogi w kierunku nacierającego przeciwnika. Super. Okej. Z tego obiekciku to już mamy wszystko. I do następnego odcinka. Hej!